Jest taki słodki. Dziewczynki, czas start. Wednesday, Wednesday, widziałaś to? Jest taki fajny. Muszę go mieć. To ja go wygram. Miś będzie mój. Muszę tylko dodać kilka szczegółów. Wow!
Nice.
Co Enid widzi w tej zabawce? O, mam pomysł. Już wiem, co zrobię. Będę miała misia, ale w moim stylu. Będzie o wiele lepszy, wyjątkowy i ładniejszy. Tylko spójrzcie na tego misia szkieleta. Wspaniały. Muszę wystraszyć Enid. Enid, możemy porozmawiać? O co chodzi? A, ale straszny misiek! Ups, chyba zemdlała. Dziewczyny, czas minął. Pokazujcie swoje prace. O rany, Wednesday. Nie o to chodziło. Już jestem. Zaraz wszystko pokażę. Sekundkę. Muszę go tylko odwrócić. Podoba się pani? Zaraz go złapię. Oj, nie złapałam. Oto i on. Jesteś taki słodki. Mam dla ciebie plasterek. Przykleję go na wszelki wypadek.